Siema, siemaneczko, z tej strony Milokolek, a to jest już czwarty odcinek z książki kucharskiej F N A F. Dzisiaj będziemy przyrządzać koktajl owocowy pod tytułem Arbuzowe Arcydzieło. Polecę je bardzo serdecznie Monty. Pokaż klasę, serwując ten wybitny koktajl owocowy. Połączenie arbuza, mięty, limonki i wody gazowanej idealnie współgra i owocuje wyjątkowym smakiem z najwyższej półki. Tutaj macie jeszcze fakt Frediego. Tak to będzie się prezentować w efekcie końcowym, więc czekajcie. Wam daję składniki, które będą potrzebne do przygotowania dwóch porcji. Czas przygotowania dziesięć minut, więc naprawdę króciutko. A tutaj macie, jak wszystko wykonać. Teraz będziemy przechodzić do najlepszego etapu tego odcinka, czyli przygotowywania naszego koktajlu owocowego. Zanim zaczniemy go robić, to zostawcie subika z dzwoneczkiem, oczywiście łapeczkę w górę i zajrzyjcie do poprzedniego odcinka z tej serii i nie tylko. Mamy już wszystko, więc bierzemy się do roboty. Bierzemy pięć listków mięty plus coś do ozdobienia. Gotowe, lecimy dalej. Ta mięta się już nam nie przyda. Dobra, mamy to. Teraz kroimy arbuza. Arbuz już jest, oczywiście bez pestek. trzysta mililitrów zimnej wody gazowanej, gotowe. Wszystko gotowe, więc wrzucamy do blendera. dwieście gram arbuza, pięć listków mięty oraz sok z dwóch limonek. No i nie mogłem zapomnieć o łyżce miodu. Wszystko już mamy, więc lecimy blendować. Blendujemy! Po zblendowaniu dodajemy trzysta mililitrów zimnej wody gazowanej. No i blendujemy przez parę sekund. Blendujemy część druga. Lód dodany, więc możemy nalewać. Pachnie naprawdę cudownie. Więc teraz czekajcie na recenzję. Wracam z recenzją. Dla mnie koktajl dziesięć na dziesięć. Naprawdę super, polecam go każdemu. Jest to genialny napój na gorące dni oraz dodaje super orzeźwienia. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ode mnie to tyle. Do zobaczonka, pa pa. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii.